Dlaczego pani tutaj przyjechała?
Dlaczego? Żeby dać swój sprzeciw przeciwko temu, co się tutaj dzieje, co dzieje się w Polsce, żeby ludzie widzieli, że nie ma czego się bać i trzeba wyjść, pokazać, że nie jesteśmy jakimiś robotami i nie będziemy robić to, co oni sobie życzą.
A co pani w ogóle robi? Czym się pani zajmuje?
A na dzisiaj nie pracuję.
A,
Niestety, bo jest taka sytuacja i niestety.
a firma czym się zajmowała? Bo pani jest przedsiębiorcą? Czy pani pracuje w firmie?
Byłam przedsiębiorcą i no, i po prostu jest zawieszona.
Tak? A firma czym się zajmuje? Czym się zajmowała firma?
Sprzątaniem.
Sprzątaniem? I co, jak jest?
Tak, i ze względu na to, że ludzie nie chodzą do pracy, no to nie ma do sprzątania biur, tak? A to, że rząd nam daje jakieś pięćset plus, pięć tysięcy, dla bezrobotnych dwa coś, on nie daje swoich, tylko daje nasze, bo my na to pracujemy i z miłą chęcią naprawdę zrezygnujemy z tego wszystkiego. Niech po prostu dają nam pracować, a my sobie na te wszystkie plusy sami zarobimy. Nie potrzebujemy od nich jakichkolwiek pieniędzy.
Mnóstwo ludzi w tej chwili w sumie jest zadowolone. Siedzą w domach, oglądają sobie Netflixa, grają w gry komputerowe, zajmują się tam domowymi sprawami. Jest luzik. No przecież pani zobaczy, ile ludzi przyszło. Prawie nikogo nie ma.
Nikogo nie ma, bo ludzie się boją.
Dlaczego się boją? Przecież co? Policja stoi, ale nie zwija nikogo.
Wie pan co, mam koleżankę, nie, nie, nie o to, że będą nas bić, że będą strzelać. Mam koleżankę, która pracuje, bo pracuje w sklepie, wyrażała swoje opinie na Facebooku i dostała upomnienie od szefa, bo niestety jest zapisem, że albo się zamknie, albo po prostu się pożegnają. Ona tylko pracuje, więc no co ma zrobić? No więc potulnie siedzi cicho teraz, tak?
No.
I myślę, że tak jest właśnie większość ludzi, że mądrzy są na Facebookach, na tych wszystkich portalach, że tak, że trzeba ich odsunąć, że trzeba cokolwiek zrobić, żeby było znowu normalnie, ale po prostu się boją i tutaj nie przyjdą. Boją się, że zostaną spisani, boją się, że dostaną mandaty po pięć tysięcy. Boją się, tak jak w wyborach, tak, że muszą głosować, bo kara więzienia. No i są to jakieś bzdury, ale ludzie po prostu generalnie się boją. Musimy im teraz właśnie pokazać, że nie ma czego się bać. Tych mandatów w ogóle nie musimy przyjmować. No dobrze, nie przyjmuję mandatu, niech mnie dają do sądu, spotkamy się w sądzie. Konstytucja daje mi wolność, więc dlaczego mnie karają za coś, za, za moje słowa, tak? Przecież nikogo nie obrażamy, chcemy tylko swojego. Nosimy wszyscy te maseczki, założyli nam kagańce i myślą, że nic nie będziemy robić. Dojdzie naprawdę do najgorszego, zamkną nas i będzie tak jak kiedyś, nie wyjedziemy za granicę na wczasy, będziemy musieli się prosić o paszporty, nie będziemy po prostu mieć wolności. Każdy patrzy tylko na siebie. Tak jak mój mąż mówi, bo on dostaje, bo dostał trzynastkę, bo nasze dzieci dostają pięćset plus, ale z miłą chęcią Niech, niech nie dawają to naszym dzieciom, te pięćset plus. Ja im dam, niech dają mi tylko zarobić. I dam tym moim dzieciom pięćset plus, niech tylko pozwolą nam pracować. Na dzień dzisiejszy tylko moja córa pracuje, mój zięć siedzi z wnuczką w domu, bo pracuje w restauracji. Restauracje pozamykane. Ja nie mówię, żeby państwo nie pomagało. W każdym, bodajże chyba w każdym państwie jest, że jest ta dopłata do dzieci. Jak najbardziej, ale to w innej formie. Dajmy to dzieciom, a nie ludziom do kieszeni. Dajmy im to na książki, na zeszyty, że nas szkoła w tym momencie, przedszkole czy żłobek nie będzie nas nic kosztowało. Niech mają wyżywienie, niech mają wycieczki, niech mają kolonie, cokolwiek, ale niech to po prostu idzie na dzieci. Ja myślę, i to jest tylko i wyłącznie moje zdanie, po prostu, żeby to wszystko pierdykło już na, i, i dali nam święty spokój. Niech nie będzie żadnych wyborów ani nic. Niech pan Grodzki przejmie to na ten czas, aż to się wszystko uspokoi, ustabilizuje, ludzie wrócą do pracy. W tym momencie przeprowadzamy sobie wybory. Tylko że jak wejdzie nowy rząd, nowy prezydent, niech to wszystko jakoś poukłada. Niech już nie ma tego rozdawania pieniędzy. Jakieś pięćset plus, trzysta plus, dwa i pół tysiąca, jakieś ten... My nie mamy na to pieniędzy, jesteśmy za biedni na to. I no tu jest potrzebny jeden mądry człowiek, który to wszystko weźmie w łapę, pieprznie ręką o stół, wypieprzy ten PiS, po prostu z wilczym biletem, że żaden, żaden polityk z PiSu nigdy w życiu nie zasiądzie już na stanowisku, tak, poselskim. On nie może być w polityce. To, co oni zepsuli, tak jak oni się sprzedawają, że to, co powie Kaczyński, to oni robią. I tutaj właśnie jest, głupie to jest stwierdzenie, ale tu jest właśnie ta wielkość i mądrość Kaczyńskiego. Naprawdę to jest cholernie mądry człowiek. My tutaj mówimy, zbieramy się o dziesiątej, zbieramy się o jedenastej, ludzi nie ma. Pan prezes mówi, jutro o dwunastej macie tam być. Oni już o jedenastej wszyscy będą tam stali, na baczność i będą na niego czekali. Tak umiał ich wziąć wszystkich za mordę, że robią to, co on chce. Ja tylko mówię to, co mnie boli, to, co ja bym chciała, żeby właśnie było normalnie, tak jak kiedyś. Po prostu pozwolić nam pracować, żyć i, i będzie dobrze i nie rozdawać naszych pieniędzy.
Dobrze, dziękuję pani Joanna. Ja się nazywam Włodek Ciejka.
Dziękuję.
Można mnie znaleźć na Facebooku, można mnie znaleźć na YouTubie. Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję ślicznie.